Pięknie, po prostu pięknie. Przyjechałem wczoraj, późnym wieczorem, przyczepką pełną skarbów. I plan na dzisiaj to taki, że za chwilę jadę do powiatu, do KRUS-u, pozałatwiać sprawy, potem do starostwa, zorientować się, jakie mają procedury, co ja tutaj muszę pospełniać, jakie formalności, żebym mógł coś remontować czy budować. Jak tylko wrócę ze starostwa, to zdejmuję te skarby, czyli okna, piękne drewniane okna, w tym również okna balkonowe duże. Zdejmuję z przyczepki, a następnie zaczynam czyścić ten chlewik z wszelkich śmieci, czyli na przyczepkę i do PSZOK-u, tak żeby zwolnić miejsce właśnie na te okna. Po co mi te okna? No chciałbym tam na górze za tym namiotem zbudować taki domek, altankę, znaczy taki domek bardzo przeszklony, o tym już mówiłem. I właśnie te okna chciałbym do niego w dużej części wykorzystać. Skończę kawkę i do roboty. Byłem w starostwie, znaczy najpierw byłem w KRUS-ie, no i ja tam się oczywiście odbiłem, bo okazało się, że muszę mieć zaświadczenie o wszystkich gruntach, które posiadam, a że gdzieś tam mamy jakąś 1000 działkę budowlaną, no to już się okazuje, że to też muszę mieć. Najbardziej się wkurzam faktem, że dzwoniłem do tego dokładnie KRUS-u, tego dokładnie oddziału w tamtym tygodniu i pytałem, jakie potrzebuję mieć dokumenty i oczywiście usłyszałem, że nic specjalnego nie potrzebuję. Tylko żebym się pojawił. No to się pojawiłem. W starostwie było dużo lepiej. Okazało się, że większość rzeczy, które planuję tam zrobić, robię tylko na zgłoszenie, również zmianę sposobu użytkowania budynków też na zgłoszenie, a więc tutaj luzik. Teraz podjadę do PSZOK-u, upewnię się, że mam już prawo oddawać im śmieci. Jeśli tak, to pakujemy i wywozimy. Dziękuję. Pięknie, po prostu pięknie. Nie dość, że mam sterty własnych śmieci, to właśnie wracam i na naszej drodze gruntowej dojazdowej ktoś wykiprował po prostu stertę jakichś desek, płyt i tym podobnych gabarytów. No po prostu... Zaczniemy od tego, że obmiotę trochę pajęczyny i będę wywalał stąd to, co jest niepotrzebne.
Pompa głębinowa. Trzeba ją będzie oddać do sprawdzenia, bo ostatnio jak próbowałem uruchomić, to niby bzyczy, ale nie daje wody. Rury, stare ubrania, styropian, telewizor LG. Opony 100 mil. Dobry bieżnik, wąskie. Ciekawe, od czego to było. Opona rolnicza. No dobrze, opróżniłem. Tu została jeszcze jakaś taka skrzynia, ale już jej nie ruszam. I zostawiam jeszcze tą szafkę, bo ona jest chyba od tego kompletu, który mamy w mieszkaniu, w domu. I zobaczymy, co z nią dalej. No i dzięki temu teraz mam tutaj miejsce, żeby poustawiać te okna. I biorę się za okna.
No i fajnie, okna mamy w środku. To teraz trzeba będzie ten śmietnik zapakować na przyczepkę. Ale wcześniej chwila przerwy. Zaczepię najpierw przyczepkę. No i dobra, na ten kurs to chyba wystarczy. Pospinamy i jedziemy. Guzik pojedziemy, bo nie mamy kluczy.
Zachciało mi się kręcić takie sceny. Przecież to trzeba się nalatać, bez sensu. Kurde, no i co? Chciał, nie chciał. <laughs> Muszę to zapakować. Znaczy, no mógłbym zgłosić gminie. Może by to usunęli, ale ja wiem, jak to tutaj działa. Czy to usuną dzisiaj, czy to usuną za tydzień, czy za miesiąc. A ja tu muszę jeździć, a tak to tylko będę sąsiadowi wjeżdżał w łąkę, no bez sensu. Żeby to się chociaż nadawało jeszcze do czegoś, nie wiem, do palenia chociaż, ale to jest płyta jakaś MDF. Dobra, do roboty. Trochę ubyło, ale jeszcze jeden kurs, no po prostu dwie pełne przyczepy śmieci ekstra, on top. Bardzo dziękuję panu. Na szczęście coś tam się w dokumentach jakieś pojawiły papierki. Może uda się dojść, kto to. A jedziemy z towarem, ciąg dalszy. Dobra i tyle, bo jeszcze muszę zapakować na powrocie resztkę tych śmieci, kurde. To mi je ktoś podrzucił. To najpierw podjechałem tu, żeby mieć worki. No dobra, jedziemy. Sprzątnięte. Zostało w zasadzie tylko to, co na drodze zostać może, czyli jakiś gruz i trochę karton gipsu płyty. Już nie mam miejsca, ale żeś mi kazał w te jeżyny włazić. A nie będę się wyrażał.
No to zrobimy jeszcze jeden kursik. Tamten niby miał być ostatni, ale do 15 jeszcze zdążę obrócić. Swoje kołdry, plastik ubranie. No dobra, to jedziemy. Trochę pobawię się w koszeniu. A.
No i się zalał. No i chwilkę trzeba będzie odczekać. Bo go tam przydusiłem niestety. Jak widzicie, to tak ta kosiarka to tak powiedziałbym bardziej trochę kosi, a trochę też niestety tylko dociska tą trawę. Ale zawsze jest lepiej, nie? A ponieważ ma dość szerokie to ostrze, to no to koszenie idzie dość szybko. No i odpaliła. Mleczy kosił nie będę, ale trochę tutaj obok.
No i taka to robota. 15 minut. Pracuję, a potem się przegrzewa. No fakt, że jest gorąco, ale bez przesady. No ale okej, no robi robotę. Damy mu przerwę. No dobrze, to tu wykosiliśmy. O, czyżby benzyny zabrakło? To akurat jest możliwe, albo się znowu zagrzał. Idę sprawdzić, czy kosiarka już odpoczęła. To miło, że ona tak w sumie potrzebuje tego odpoczynku, bo jest gorąco i duszno, to i ja sobie przy okazji odpocznę. No jak tam, staruszko? No, kosiarka burczy. Ja już tutaj niżej zjeżdżał nie będę, a podejdę do strumienia. Bo tutaj mamy właśnie tak trochę wyczyszczone, ale strumienia to praktycznie nie ma. Elektrowni wodnej to tu się nie zrobi. To teraz pojadę tam i z powrotem, i tam, i z powrotem, ale się wynudzicie. Skosiłem taką szeroką drogę aż tam daleko do rzeki. Tu wykosiłem. Tu też aż naszą drogę, aż tam na sam dół. No i tu trochę pokosiłem. Zostawiłem te mlecze, bo ja wiem, może będzie Marta chciała robić ten miód z mleczu, czy tam, co tam to się nazywa. Tam wykosiłem całą górkę, tam gdzie będzie altanka. O, tam do dołu wykosiłem. Tam przy studni wykosiłem. Tam pod stodołą wykosiłem. A kosiarka jest super, bo ona po prostu takie centymetrowe samosiejki drzewka to tnie bez problemu. A raz trafiła nawet takie dwucentymetrowe i też dała radę.
Tak, tu mam ognisko. Tam grzmi i idzie burza, która chyba mnie ominie. A minie mnie dlatego, że jak się tak przyjrzycie uważnie na centralny punkt, niestety zoom z tego telefonu to nie jest mistrzostwo świata, to tam jest ta kapliczka, a przy kapliczce siedzi kilka pani, śpiewa majowe. Więc jak one śpiewają, to na pewno burzy nad nami nie będzie, nie? A na wszelki wypadek, na wszelki jednak wypadek lepiej się zabezpieczyć, więc ja mam pałatkę gotową. To tyle na dzisiaj. Ognisko już dogasa. Koziołek szczeka w tle, wkurza się na mnie. Udało mi się zrobić 5 kursów do PSZOK-a. W tle też słychać dźwięk. Nie wiem, co to jest za dźwięk. Tak jakby ktoś uderzał w rondel. I to jest codziennie około godziny 21. Ciekawe. Może ktoś odstrasza dziki. Także 5 kursów do PSZOK-a. Niestety 2 z nich to nie moje śmieci. Udało się też pokosić sporo trawy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli się podobało, to dajcie dyla, dajcie suba, dajcie lajka, dajcie dislike'a i zostawcie koniecznie komentarz, bo bardzo lubię czytać komentarze i na wszystkie, bądź prawie wszystkie odpowiadam. A ja już idę spać. Dobranoc.